Witam, nazywam się Łukasz Purt, reprezentuję grupę wolontariuszy z programu Wolontariat Studencki oraz z Fundacji Przyszłość Nauce. W sobotę i w niedzielę prowadziliśmy zajęcia z chemii dla licealistów z drugiego Liceum Ogólnokształcącego w Łowiczu. Zajęcia te miały na celu przygotowanie uczniów do matury, obejmowały szeroki zakres zagadnień związanych z chemią oraz kilka bardzo fajnych i efektownych doświadczeń.
A co na przykład pokazywaliście na tych doświadczeniach?
Z ciekawszych to był między innymi proch, saletra z magnezem, natomiast takich przygotowujących typowo do matury to jest chemia organiczna, na przykład próba Tollensa, próba Trommera, pierwiastki, mamy kilka różnych ciekawych metali, na przykład bizmut, tytan, czyste srebro, platynę i tak dalej. Ponadto uczniowie mieli jeszcze okazję samodzielnie wykonywać zajęcia, które polegały na oznaczaniu soli zawartej w roztworze. Mieli do tego przygotowane specjalne skrypty, dzięki którym mieli okazję przekonać się, jak to jest być chemikiem, pracować samodzielnie.